Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy, dzisiaj mam dziewiąty, dziewiąty maj dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Tu w tym gnieździe tej nocy był wyląg piskląt. Nie mam lampki, żeby to oświetlić. Tu są jeszcze kurczątka. Tu jeszcze są kurczątka. O. Ten był zaplątany. Wypolek. Tu jest chlebot. Tu jest chlebot, proszę Państwa. Drugi chlebot. Aha. Jeszcze dwa do wylęgnięcia. Ten najsłabszy dam na skraj, aby matka nóżkami. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oho, dużo ich jest. No i ten tak niebogato może czasem być niedosiedzany. Tak, to są chleboty. Proszę Państwa, tak wyglądają lęgi moich ptaszynek. Zaraz im tu wpuszczę mamę. Mama po porodzie. Gdzie ona jest? O, jest tu, tak. Bardzo grzeczna. Ona taka była osowiała, taka nieporadna, taka słabiutka. A takim potomstwem, proszę Państwa, obdarzyła moje gospodarstwo. Troskliwy głos matki. Tak. Ja ledwo żyję, moje dziadki, mówi. No idź tam, piękna. No idź. No idź tam na małe posiedzieć sobie. No idź. No wiem, już taka słabiutka. No idź. Idź pomalutku. Jest bardzo dobra indyczka, jest powolna. Nie posuwa się, nie wykonuje gwałtownych ruchów. To jest gwarantem tego, że tu nie dojdzie do masakry piskląt. No idź tam, no idź. No proszę Państwa, no takie przygody. Indyki to są ciężkie zwierzęta do chowu, bardzo ciężkie. Do wylęgów, tam parę sztuk się lągnie. Ten rok jest nadzwyczaj dobry No, jest bardzo słaba. Bardzo słaba matka, bardzo wycieńczona. No i delikatnie, delikatnie nakrywa swoimi piórkami to gniazdko, aby żadnemu pisklęciu nie zrobić krzywdy. O, ten dostał pierdol od mamy, ale dlaczego? Czego jej się nie spodobał? No, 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 no. No. Żeby to wszystko było jako tak ułożone, te lęgi są trzy dni wcześniej. No to jest bardzo zaskakujące. Trzy dni wcześniej lęgi. No na razie to wszystko tak zostanie. Ja to będę musiał pomalutku poukładać. Wziąć ziemię, zakopać, żeby kury tych patogenów nie zjadały. No i proszę Państwa, tak w moim gospodarstwie to wszystko. Lęgi za lęgami. I tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.